Wiadomość od twojego skryby.
Gdy zapada zmrok, a ostatnie promienie słońca znikają za horyzontem, w umysłach wielu ludzi budzi się strach. Strach przed nieuchronnym końcem świata, który może nadejść w każdej chwili. Religie mają swoje wizje apokalipsy, momentu, w którym świat, takim jakim go znamy, przestaje istnieć. W każdej z tych wizji przyczyny nieuchronnego kresu są inne, a i sposoby, w jaki ma on nastąpić, różni się w zależności od religii. Jedni twierdzą, że koniec świata dokonać się ma poprzez nadejście nieprawdopodobnego kryzysu. Inne wierzenia zakładają, że świat zniszczy wojna, która pochłonie setki tysięcy istnień. Według jeszcze innych religii apokalipsa będzie miała miejsce, gdy ziemia zacznie się trząść w posadach i pochłonie ją lawa wulkaniczna. Czym jest apokalipsa? Czy to koniec świata, jakim go znamy, czy początek nowego porządku? Czy możemy coś zrobić, aby zapobiec jej nadejściu? Czy jest to tylko nieuchronne fatum? W tym materiale prześledzimy nowotestamentowe wizje końca świata. Przekonamy się, jakie przesłanie płynie z tych opowieści i czy są one tylko mitami, czy też niosą za sobą jakąś dodatkową wartość. Czy możemy zachować spokój i nadzieję, czy też przerażają nas one swoją bezwzględnością i nieuchronnością? Zapraszam do odkrywania tajemnic końca czasu. Problemem końca świata zajmuje się eschatologia. Ta doktryna obejmuje jednak nie tylko wizję końca świata, ale też ludzkiej historii, czy kresu konkretnej ery. Ponadto w dyskursie naukowym funkcjonuje także pojęcie eschatologii antropologicznej, czyli takiej, która obejmuje koncepcje tanatologiczne, a więc bardziej indywidualne, dotykające śmierci człowieka oraz jej konsekwencji, a więc życia pozagrobowego. Definicja eschatologii jest zatem nieco szersza, tak jak sugeruje nam jej grecka etymologia. Dotyczy ona wszelkiego rodzaju ostateczności. W tym materiale skupimy się raczej na ogólnych i obrazowych wizjach końca świata, nie zapominając jednak o wydarzeniach ważnych dla jednostki. Zaczniemy od najbliższych nam kulturowo wizji końca świata, czyli obrazów końca czasów, które są obecne w świętych księgach chrześcijaństwa. Każdy z nas słyszał o nadejściu Antychrysta czy czterech jeźdźcach apokalipsy. Jednak jak te skojarzenia mają się do rzeczywistych tekstów religijnych? Jak nie trudno się domyślić, najbardziej rozpoznawalnym, choć nie jedynym źródłem wiedzy na temat wizji końca świata jest Apokalipsa świętego Jana. Według wizji tej ostatniej księgi Nowego Testamentu na tronie Bożym zasiada Bóg, trzymający w ręku księgę przeznaczeń. Otwarcie tej księgi zapoczątkuje koniec dziejów. Nikt jednak oprócz Chrystusa pod postacią baranka nie jest w stanie otworzyć tej księgi i zerwać jej siedmiu pieczęci. Dzięki swojej ofierze z życia doczesnego jako jedyny ma on moc, by stać się władcą dziejów świata. Nawiasem mówiąc, autor nawiązuje tutaj do starotestamentowej księgi Daniela. To właśnie tam zawarto jeden z pierwszych opisów wydarzeń końca dziejów oraz sam fakt zapieczętowania księgi, która ma zostać otwarta dopiero gdy pojawi się godny jej otwarcia. W domyśle Zbawiciel, którym według apostoła Jana jest Jezus Chrystus.
Baranek otwiera pierwsze cztery pieczęcie, a z każdą kolejną Janowi, który doświadcza wizji, ukazuje się kolejny jeździec. Pierwszy pojawia się na białym koniu z łukiem i wieńcem oliwnym. Jest to symbol zwycięstwa. Drugi na koniu barwy ognistej dzierży miecz, co egzemplifikuje wojny i krew, która ma się przelać podczas ziemskich batalii. Kolejny jeździec pojawia się na czarnym koniu, a w ręku ma wagę, symbol głodu. Ostatnim jeźdźcem jest śmierć, pojawiająca się na trupio bladym koniu. Następna pieczęć ujawnia postaci męczenników, którzy zginęli za wiarę. Ostatnie dwie rozpoczynają serię plag mających nawiedzić ziemię. Zgodnie z opisem będzie to czas wielkiego niepokoju i chaosu. Na ziemi pojawią się różne plagi i katastrofy, takie jak wojny, głód, trzęsienia ziemi, klęski naturalne. Słońce stanie się ciemniejsze, a księżyc zaczerwieni się. Z ziemi wejdą również potwory i demony, a armie ziemskie zaczną ze sobą walczyć. Jeśli chodzi o opis plag, które mają zstąpić na ziemię, to jest on podobny do innego opisu znanego z Biblii, tego z Księgi Wyjścia, czyli opisu plag egipskich. Tak opisana jest kara niebios, która ma spaść na ziemię. A siedmiu aniołów, mających siedem trąb, przygotowało się, aby zatrąbić. I pierwszy zatrąbił, a powstał grad i ogień pomieszane z krwią i spadły na ziemię. A spłonęła trzecia część ziemi, i spłonęła trzecia część drzew, i spłonęła wszystka trawa zielona. Autor w podobnym tonie opisuje następne wydarzenia. Kolejni aniołowie dmiący w trąby przywołują następne plagi spadające na ziemię. W wyniku tego woda we wszystkich morzach zmienia się w krew, a zwierzęta morskie umierają. Następnie gwiazda spada z nieba i zatruwa wszystkie źródła wody pitnej, wobec czego ludzie umierają od wód, które stały się gorzkie. Po czwartej trąbie cały nieboskłon ciemnieje, słońce i księżyc stają się ciemniejsze o 1/3. W wyniku tego na całym świecie panuje mrok. Po piątej trąbie otwiera się studnia czeluści, czyli miejsce, w którym przebywały złe duchy. Te uwalniają szarańczę, która kąsa ludzi, jednak tylko tych, którzy nie zostali oznaczeni przez Boga. Owady są prowadzone przez anioła otchłani, Abaddona. Następnie uwolniona zostaje piekielna konnica w liczbie 200 milionów jeźdźców, która zabija 1/3 ludzkości. W międzyczasie Jerozolimę nawiedzić ma również trzęsienie ziemi, które spowoduje śmierć wielu ludzi. Siódma trąba nie przynosi jednak kolejnej plagi, a jak to określa autor, panowanie Boga. To jednak nie koniec, ponieważ siedmioro aniołów w dalszych ustępach Apokalipsy wylewa czaszę gniewu na ziemię. Część z katastrof, jak na przykład zamiana wód w morzach w krew, powtarza się, jednak dochodzą także inne. Ludzie zostają dotknięci chorobami, morderczym upałem, wreszcie ciemnością i wylaniem rzek. Na ziemię zstępują demony, które prowadzą władców ludzkości w miejsce zwane Armagedon, by stworzyć bitwę z hufcami Chrystusa.
Warto tu wspomnieć, że w Syro-Palestynie znajduje się historyczne miasto Megiddo. Niektórzy badacze biblijnych manuskryptów uważają właśnie wzgórze Megiddo za to, na którym ma rozegrać się bitwa pomiędzy siłami dobra i zła. W tej sprawie nie ma jednak ostatecznego konsensusu, ponieważ sam Armagedon być może wcale nie jest miejscem, a jedynie zjawiskiem, nazwą bitwy. W każdym razie, gdy wojska obu armii skoncentrują się na miejscu, które po hebrajsku nazywa się Harmagedon, następuje trzęsienie ziemi, które powoduje zapadnięcie się wysp na morzach i upadek szczytów górskich, a na ziemię spada kolejna plaga – niszczycielski deszcz gradu. Sama bitwa oczywiście kończy się zwycięstwem sił dobra, a przywódca sił zła, Antychryst, wtrącony zostaje do gorejącego jeziora Siarki, utożsamianego często z piekłem. Zostaje tam wtrącony też szatan. Po upływie 1000 lat diabeł ma zostać uwolniony, jednak tylko po to, by po zebraniu armii ponownie zostać pochłonięty przez ogień i wtrącony do tego samego jeziora, by tam pozostać już do końca czasów. Na końcu proroctwa na niebie pojawi się Chrystus wraz ze swoją armią aniołów, aby dokonać ostatecznego sądu. Wszyscy ludzie, którzy kiedykolwiek żyli, staną przed nim, aby usłyszeć wyrok. Ci, którzy zostaną uznani za sprawiedliwych, zostaną wprowadzeni do nowego niebiańskiego Jeruzalem, gdzie będą żyć wiecznie w spokoju i radości. Natomiast ci, którzy zostaną uznani za grzeszników, zostaną skazani na wieczne potępienie w jeziorze ognia i siarki razem z szatanem. W Nowym Testamencie paruzja, czyli ponowne nadejście Chrystusa, symbolizuje kulminację historii zbawienia. Jezus pojawia się, by zbawić wierzących i dokonać sądu nad całym światem. Przybycie Jezusa w czasie paruzji oznacza ostateczne zwycięstwo nad wszystkimi przeciwnikami Boga i Jego dzieci. Sama księga doczekała się wielu interpretacji. Futuryzm, czyli interpretacja eschatologiczna, jest tylko jedną z nich. Apokalipsa świętego Jana wywierała szczególny wpływ na ludzką wyobraźnię w dwóch okresach: przed rokiem 1000 i 2000. Wtedy to właśnie odwoływano się do niej jako przepowiedni końca świata. W tych czasach często podejmowano próby interpretacji tej księgi, a pojawiali się ludzie twierdzący, że mieli związane z nią wizje. Futuryści przeważnie twierdzą, że wszystkie kluczowe proroctwa zrealizują się podczas globalnej katastrofy i wojny nazywanej Wielkim Uciskiem, podczas którego wiele innych proroctw zostanie spełnionych podczas tysiąclecia panowania Jezusa lub po nim. Według futurystów wiele przepowiedni realizuje się już teraz, w erze Kościoła, w której bezprawie i apostazja nękają świeckie społeczeństwa. To postrzegane jest jako główny znak nadchodzącego spełnienia innych proroctw podczas Wielkiego Ucisku. Jednak ostatnia księga Nowego Testamentu to tylko jedna z wielu wizji końca świata obecnych w zakresie kultury judeo-chrześcijańskiej. Do dyspozycji mamy jednak inne fragmenty Nowego Testamentu. W 24 rozdziale Ewangelii według świętego Mateusza uczniowie pytają Jezusa o to, kiedy nastąpi koniec świata. Ten odpowiada im następująco.
Powstanie bowiem naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Będzie głód i zaraza, a miejscami trzęsienia ziemi. Wtedy wydadzą was na udrękę i będą was zabijać, i będziecie w nienawiści u wszystkich narodów z powodu mego imienia. Ewangelia o Królestwie będzie głoszona po całej ziemi na świadectwo wszystkim narodom. I wtedy nadejdzie koniec. Zaraz też po ucisku owych dni słońce się zaćmi i księżyc nie da swojego blasku. Gwiazdy zaczną padać z nieba i moce niebios zostaną wstrząśnięte. Podobnie jak apostoł Jan, tak i Jezus w swoich apokaliptycznych wizjach czerpie wiedzę ze starszych, starotestamentowych wizji eschatologicznych, w tym wypadku z Izajasza. Warto dodać, że przynajmniej w polskim przekładzie autorzy starotestamentowi wydają się znacznie przewyższać swoich późniejszych naśladowców pod względem estetyki słowa. Izajasz jest w swoich proroctwach bardziej subtelny językowo niż Jezus, którego mowy przypominają stylistycznie wypowiedzi średniowiecznych kaznodziejów. Oto fragment z księgi Izajasza, na którym według badaczy wzorował się Jezus. Uczynię człowieka rzadszym niż najczystsze złoto i śmiertelnika droższym niż złoto z Ofiru. Dlatego niebiosa się poruszą i ziemia się wstrząśnie w posadach na skutek oburzenia Pana zastępów, gdy rozgorzeje gniew Jego. W Nowym Testamencie opisane zostały tajemnicze wizje końca świata. Były to proroctwa, które miały się wypełnić w czasie, gdy na ziemię powróciłby Jezus Chrystus. Wizje te przedstawiały różne scenariusze, jednak wszystkie były pełne grozy, chaosu i niepewności. Wszystkie też łączyła jedna dodatkowa cecha. Były epigońskimi próbami powtarzania poprzednich proroctw zawartych w księgach starszej daty. Oprócz najbardziej znanych tekstów Nowego Testamentu, takich jak wspomniane w tym materiale fragmenty Apokalipsy świętego Jana, czy wypowiedź Jezusa w Gaju Oliwnym, dysponujemy także innymi proroctwami, takie jak apokryficzne proroctwo Ezdrasza. Również to proroctwo mówi o wielkiej bitwie, która miałaby odbyć się pomiędzy siłami dobra i zła, w której ludzie mieliby walczyć ze złem i walka ta miałaby zakończyć się zwycięstwem dobra. To dzięki Ezdraszowi w przekazie kulturowym utrwaliła się tak zwana wizja rzezi niewiniątek. Mimo że proroctwa te wydawały się nieco odmienne, łączyła je jedna rzecz. Przedstawiały one czas pełen niepewności, w którym każdy miał być odpowiedzialny za swoje czyny i musiał przyjąć karę lub nagrodę. Wierni wszystkich wiar chrześcijańskich wciąż czekają z niepewnością i lękiem, aż proroctwa te się spełnią i nadejdzie koniec czasów. Czy to będzie czas ostatecznego zwycięstwa dobra nad złem, czy może też czas niszczycielskich katastrof? Tego nie wiemy. Według wiary chrześcijańskiej jedno jest natomiast pewne. Koniec świata jest nieuchronny i każdy z nas musi być gotów na to, co nadejdzie.